Hej, tutaj Mari Mari, witam dzisiaj na pakieciku Ekspres Losów. Zobaczymy, jak się dzisiaj pakiet spisze, bo jak było ostatnio, to wy wiecie. Także zobaczmy. Czekaj, świnkę może troszkę przybliżymy. Szukamy jedyneczki. Brak, 29. O, zaczynamy wygraną, super. 16 brak. I szósteczki brak, ale mamy 5 zł. Zaczynamy dobrze. Teraz szybka kasa. Serduszka nie ma, karty są, kości są, worka nie ma, ale dolarek jest i 2 złote jest. Także już mamy 7 zł. Na razie idzie dobrze. Sprawdźmy tutaj. Boisko raz, monety dwa i buciki dwa, ale chyba jednego brakuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No także niestety ten jest przegrany. No to teraz gorąca kasa. 27 brak, 35 brak, 39 brak, 36 brak, 40 brak. No przeważnie jedynka jest, przeważnie biorę cały pakiet, ale może się skuszę na jakąś inną kombinację, ale to na spokojnie. Piątki nie ma, 23 nie ma, oczywiście jak znajdę chwilę czasu. 18 jest, szóstki nie ma, 38 brak, 13 brak, 28 nie ma, 20 brak, 19 brak, 33 nie ma, 14 nie ma, trójeczka nie ma, czwóreczka nie ma, 29 nie ma, także tu jest pusto. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, będzie mi naprawdę bardzo miło. Teraz lecimy z krzyżówką. N, O, nie ma O, czyli skreślamy wszędzie tam, gdzie jest O. Tam na pewno nic nie będzie. Tak musimy zrobić. Będzie szybciej to szło, mi się wydaje. Tutaj też nie będzie. Tutaj też nie będzie. Tutaj też nie będzie. Dobra. Lecimy teraz asceta. Asy. Nie ma C. Nie będzie. Ratusz. Ry, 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 ry. Nie ma R. Litr. L, I, T. Nie ma R. Czyli nie będzie Iranu. Skawina. S, K, A, W, I, N, A. Skawina jest. Dobrze. Szpak.
Szy, P, A, K, szpak. Tutaj było. Jest szpak. Tu nie będzie. Tu nie będzie. Ko nie będzie. Noc tu nie ma. Tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma, nie ma. No i nie ma. Także taki se sposób na krzyżówkę wymyśliłam. Oczywiście sobie to sprawdzę. To musimy pomniejszyć i lecimy z tym. Syn. Sy. Nie ma Y. Ner. Ny. Nie ma E. S, M, O, K. Smok jest. Waza. W, A, Z, A. Waza jest. Warta. W, A, R, T, A jest. Mamy trzeci wyraz, także fajnie. Haiti. H, A nie ma I. Minuta nie ma I. Kabanos. K, A, B, A, N, O, S jest. Czwarty wyraz, super. Instynkt nie ma I. B, U, K, Sz, P, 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 nie ma P, ale są cztery słówka, to jest dyszka, więc spoko. Lecimy z kolejnym. Teraz mamy czterolistną koniczynkę. 37 jest, 44 nie widzę, 31 jest, 29 jest, 18 nie ma. No to 11 nie ma, 47 jest, 33 jest, 16 jest. No i fajnie jakby była siódemka, ale już jej nie widzę. 14 nie ma, czyli tu jest pusto. No to teraz Vegas 77. Tutaj są dwa, tutaj są dwa, tutaj pojedyncze, tutaj dwa, dwa, podwójne, pojedyncze, podwójne, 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 czyli tutaj Vegasik też jest pusty.
Mamy jeszcze ekstra pieniądze i worki z kasą. 57 nie ma, 2 nie ma, 44 nie ma, 19 nie ma, 33 nie ma, 16 brak, 61 nie ma, dobra, 24 też nie ma, 62 nie ma, 46 brak, 49 nie ma, 39 brak, 48 nie ma, 15 nie ma, 17 nie ma, 32 nie ma, 51 nie widzę, dziewiątki nie widzę, 59 nie widzę, teraz 52 też nie ma, 56 nie ma, 41 nie ma, 6 nie ma, 36 nie ma i 47 nie ma. Tutaj jest też pusto. No i teraz te worki z kasą. 43 nie ma, 49 nie ma, 27 brak, 37 nie ma, 14 brak, 46 brak, 19 brak, 28 brak, 29 nie ma, siódemki nie ma, 48 nie ma i 12 nie ma. Więc mamy jakąś wygraną. Mamy 10, 15, 17 zł na 56, no ale zawsze coś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do kolejnego razu. Cześć!